No trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o kalendarz, to z punktu widzenia pracowników handlu, to się tym nie przejmujecie. Kalendarz pisowski niestety nie uwzględnił tego, że nie zorientowaliście się, że dwudziestego czwartego grudnia Wigilia przypada w niedzielę. I co, chcie, i co chciał PiS zafundować Polakom pod choinkę, tym wszystkim, którzy pracują? No właśnie, to żeby, szanowni państwo, w niedzielę, w niedzielę pracowali. Nawet minister w pisowskim rządzie zorientował się, uwaga, czternastego listopada, że jest pewien problem. Ale PiS ma pewien problem z kalendarzem, bo jeżeli chodzi o pracowników, to się tym w ogóle nie interesuje, ale jeżeli chodzi o własny kalendarz, czyli w jaki sposób maksymalnie wydoić kasę dla swoich, w tym jesteście, panie ministrze, mistrzami świata. Wczorajsza szopka pod tytułem Pan premier Morawiecki zaprzysięża rząd, którego nie będzie, była tak naprawdę graniem kalendarzem. Tu umiecie to idealnie wykorzystać, panie ministrze, bo patrząc na tą szopkę, wiele osób mnie, idąc dzisiaj do Sejmu, zaczepiło. Może pan minister to powie, bo pan Morawiecki dzisiaj wstał, mówił o polskich sprawach, ale nie powiedział o najważniejszym, o waszych ciemnych pisowskich interesach. Więc pytanie od obywateli jest proste. Czy biorąc pod uwagę ten rząd, który będzie pewnie niestety trwał całe dwa tygodnie, czy ktoś tutaj z was przyjdzie i powie, nie będzie żadnych odpraw? Ci ministrowie, którym nawet to będzie przysługiwało, nie powinni wziąć ani grosza, bo to jest, szanowni państwo, wielki skandal. I gdy PiS mówi o ochronie handlu, wielu Polaków nas w tej chwili ogląda. Ta wasza ustawa spowodowała wiele złego, a najgorsze było to, że blisko trzydzieści tysięcy małych polskich sklepów zostało zlikwidowane. Taka jest prawda, czas naprawić te szkody po was i proszę powiedzieć, co z tymi odprawami dla ministrów w najkrótszym rządzie w historii Rzeczpospolitej Polskiej.
Pan minister Stanisław Szwed.